Środa, 8 stycznia, Anna Grzesiak, witam i zapraszam na wydarzenia. 2 lata przygotowań, godziny spędzone przy sprzęcie i snucie dalekosiężnych planów, które dziś stały się rzeczywistością. Ostrowski Klub Krótkofalowców SP3POW połączył się drogą radiową z Międzynarodową Stacją Kosmiczną ISS. Japoński astronauta Koichi Wakata odpowiedział na 15 pytań zadanych przez polskich uczniów. Wszystko na żywo transmitowała nasza stacja oraz portal wlkp24.info. Połączenie było możliwe dzięki przedsiębiorstwu Promax.
To był moment dla świata, ale dla nas wieczność. Tak o połączeniu ze stacją kosmiczną mówią uczestnicy dzisiejszego wydarzenia. Rozmowa z astronautą trwała 7 minut. Podczas tej chwili Międzynarodowa Stacja Kosmiczna z prędkością około 28 tysięcy km na godzinę przeleciała nad Europą. Moment ten wykorzystali ci ludzie, członkowie Ostrowskiego Klubu Krótkofalowców.
Oscar Romeo 4, India Sierra Sierra, this is Sierra Papa 3, Papa Oscar Whiskey, how do you copy?
Wywoływanie ISS rozpoczęło się o godzinie 11:40. Przez dłuższą chwilę nie było wiadomo, czy astronauta w ogóle odpowie, czy warunki na to pozwolą.
Oscar Romeo 4, India Sierra Sierra, this is Sierra Papa 3, Papa Oscar Whiskey, how do you copy? Over. Oscar Romeo 4, India Sierra Sierra, this is Sierra Papa 3, Papa Oscar Whiskey, how do you copy? Over.
Jest procedura, której nie możemy opuścić. Te 5 minut przed, musimy plus minus wywoływać, także ja byłam skupiona, nerwy na wodzy trzymałam, żeby jak najlepiej mnie usłyszał.
Czytelność samego sygnału troszeczkę była gorsza, ale tam szybkośmy sobie doszliśmy do wniosku, że to prawdopodobnie jeden z paneli słonecznych trochę przysłonił antenę. Jak mówiłem podczas mojego wystąpienia, ta antenka jest naprawdę maleńka, zdecydowanie mniejsza niż anteny na naszych samochodach radiowe czy od CB.
W końcu po prawie 5 minutach
Papa Pizza Whiskey, this is Oscar Romeo 4, India Sierra Sierra, how do you?
Po tym aplauzie, co pan poczuł w sercu, w brzuchu?
Nie potrafię tego określić po prostu.
Te brawa oznaczały jedno: łączność ze stacją kosmiczną, która nad Ziemią krąży w odległości około 300 km. Zadanie 15 pytań i odpowiedzi na nie, oczywiście w języku angielskim, trwało prawie 7 minut. Tyle właśnie stacja kosmiczna była w zasięgu sygnału radiowego anteny zamontowanej na dachu Zespołu Szkół Technicznych.
We test new medicine and new exercise protocol. All of these studies will benefit our life on Earth. Over.
I'm Michał. How does the magnetic needle work in space? Over.
Niezwykłe przeżycie. W ogóle zaszczyt, że mogłam W tym uczestniczyć to naprawdę niewielu ludzi w Polsce, dzieci szczególnie, mogło uczestniczyć w takiej akcji.
Jestem zadowolony, chociaż nie do końca dosłyszałem przez te szumy, jakie jest odpowiedź na moje pytanie, ale mam nadzieję, że tutaj usłyszę ją jeszcze.
Co ciekawe, odpowiedzi astronauty były słyszalne praktycznie w całej Europie, a moment łączenia wypełnił całą aulę będących pod wrażeniem uczniów.
W ogóle jest bardzo ekscytujące usłyszeć głos astronauty, w ogóle z tej dużej odległości 400 km ponad. Myślę, że bardzo mi się podobało i chyba się tym zainteresuję, bo jest bardzo ciekawe.
Sam moment łączenia byłeś zdenerwowany, że on się tam nie odezwie?
Że myślałem, że ten sygnał cały czas będzie zakłócony i że nie usłyszymy jakiegoś żadnego głosu. Ale ta odległość i czuć to, że po prostu nie czuć żadnej odległości między nim i to jest wspaniałe. Nie do opisania.
Relacja na żywo z tego wydarzenia za pośrednictwem naszych kamer oraz łączy światłowodowych przygotowanych przez przedsiębiorstwo Promax rozpoczęła się o godzinie 11. Gospodarzem studia tej relacji był dziennikarz telewizji ProArt Tomasz Wojciechowski.
Dzisiaj uczniowie Zespołu Szkół Technicznych w Ostrowie Wielkopolskim mogą sobie zapisać taki mały plus. No, problem był zasadniczy, ponieważ jakość tego połączenia nie była zbyt dobra, to dlatego, że to jest niezwykle duża sala, no i nagłośnienie tej sali sprawiło nie lada kłopoty. Tutaj obsługa techniczna sobie znakomicie poradziła. No, niestety nie byłem w stanie przetłumaczyć wszystkiego, co powiedział Koichi Wakata.
Dzisiejsze historyczne i bezprecedensowe wydarzenie dla Ostrowa Wielkopolskiego było wielkim wyróżnieniem dla klubu krótkofalowców, którzy sięgnęli kosmosu. Czy można chcieć więcej?
Można zrobić kolejnego ARISSa, można zrobić konferencję dla nauczycieli i krótkofalowców z całej Polski i ARISSa promować. I właśnie teraz będziemy na tym się koncentrować, ponieważ w październiku tego roku w ramach obchodów Światowego Tygodnia Przestrzeni Kosmicznej w szkole tutaj odbędzie się ogólnopolska konferencja na temat programu ARISS w Polsce.
Dzisiejsze łączenie niewątpliwie było historyczną chwilą dla wszystkich, ważnym momentem w historii miasta i regionu. Ostrowski ZAP był 10. szkołą w Polsce, która dostąpiła zaszczytu udanego łączenia się z astronautą. To prawdziwy kosmos.
Serdecznie gratulujemy Ostrowskiemu Klubowi Krótkofalowców i Zespołowi Szkół Technicznych.